Cześć, z tej strony Wulf10 i witam was na nowym serwerku. Polski Survival, nie taki nowy, ale dopiero wszedłem na serwer. Był tutaj dzisiaj wipe, więc zobaczymy, co się uda zrobić, więc widzimy się przy jakiejś fajnej akcji. Ale mam autko i chyba pojedziemy sobie na więzienie teraz. Wezmę pompę i widzę typa, może mi się go uda przejechać, beka by była. Uwaga. Dobra, jednak nic z tego. Dobra, idziemy na więzienie i zobaczymy, jak to jest. Dobra, już jestem na więzieniu, dostałem strzała z mapy. Jeszcze tutaj dostaję, może go uda się rozwalić. Jest u góry. Ajaj. Okazało się, że mam na tyle punktów, a dawno tutaj nie grałem, że mogłem sobie kupić shotguna. I spróbuję zabić teraz kogoś. Niestety z tej pompy udało mi się zabić jednego typa, ale mi się to nie nagrało znowu. Ale umarłem. Ani nie zlutowałem, ani nic, więc nic z tej pompy tak naprawdę. Już buduję swoją pierwszą drewnianą bazę. Tylko nie będę miał wystarczającej ilości drewna, ale beda tutaj już postawię. I będę donosił tutaj elementy. Chyba że mam na tyle expa, żebym sobie skillsy ulepszył, niestety nie. Więc jak widzimy, no teraz muszę się jakoś zmierzyć. Mam kobrę na 3%. No, zobaczymy, jak to będzie. Zobaczymy. Zabijam zombiaki, żeby mieć jak największą ilość expa, żeby sobie ulepszyć crafting na trzeci poziom, żeby sobie już budować struktury z metalu, ale zobaczymy, jak to wyjdzie, więc widzimy się może zaraz. Dobra, znalazłem auto, więc pojedziemy sobie na więzienie, widzę tam jakichś typków, albo pojedziemy sobie na Albertown. Mi się wydaje, że tam jest mniej typa, a tam jest bank, w którym może się zrespić między innymi kałaszek, więc podjedziemy tam i zobaczyć, co tam się dzieje. Jak jechałem samochodem, walnął strzała i się poskładałem. Ajajaj. No trudno, trudno, trudno się mówi, mam homa, więc może pójdę sobie na most. To też jest jakiś tam pomysł, żeby mieć jakieś tam itemki w międzyczasie może gitarka. Niestety początki na tym serwerze, który jest pay to win, niestety, ale tak jest. No, punktów nie mam, czyli nie mam itemów tak naprawdę, jak oni mają kit maple i latają sobie i sobie wszystkich zabijają, ale postaram się jak najwięcej tutaj ugrać. Znalazłem dość fajne itemki Skalara, no i tam inne, więc fajnie, tam widzę typka tam, więc może zaraz będzie jakaś potyczka.
Dobra, podejdziemy tam do tego typa i zobaczymy. Jak jest dwóch, dwóch jest. Zobaczymy jeden. Aha, z kobry. Da się na taką odległość. Nie przypuszczałem, naprawdę. Dobra, mam skillsy trzeciego poziomu. Mogę sobie budować już powoli metalową baskę. Ale chodzę sobie po domkach na Strandford, żeby mnie nikt nie zabił, mam tylko siekierkę. No i nic ciekawego na razie. Widzimy się, jak będzie coś ciekawego. Dobra, mam na tyle chyba skrapa, żeby budować sobie klitę pierwszą. Zobaczymy. Kurwa, nie to skraftowałem, no i chuj. Ajaj, będę musiał więcej chyba sobie poekspić. Dobra, idziemy polować na typków. Bez żadnego meda, ale trudno. Jest to jeden chłop. Leży. Tutaj był jeszcze jeden chłopak. Ajaj, prawie, prawie go zabiłem. Wykrwawił się. Czy zdążę powiedzieć swojego itemy? To jest bardzo dobre pytanie. Dobra, to lecimy. O, chyba będę pierwszy. No i zawołał kolegów i... Teraz jedziemy sobie na Holmankę. Zobaczymy, jak tam wyjdzie. Oby lepiej niż na Strandford. Więc zobaczymy się na Holman. Dobra, już jesteśmy na miejscu. Widziałem typka. I jest tam typek. Zeskoczył na dół. Oby nie miał shotguna, bo skoczę za nim. Dwie zombiaki, więc jest możliwość, że jeszcze mnie nie słyszał.
Dobra, zabiłem. No, rzeczy na skrapa. Zabiłem dwóch zombiaków. Nyko Box oraz ammo do kałaszka, więc łatwo. Widzę typa. Jest tutaj koło mnie. Jest typek. Zabiłem go. Ja się. W końcu. Dobra, zabijamy zombiaki i się teleportuję na homa, bo chyba tam zwykły gracz może się teleportować. Tak mi się wydaje przynajmniej. Dobra, już jestem w bazie. Co się udało zdobyć? No, naprawdę sporo rzeczy. Kupię sobie lokera, rozbuduję bazę i widzimy się po przerwie. Udało mi się rozbudować bazę od jeden cały kwadrat. Dokupiłem do tego jeszcze claim flagę jednego lokera. No i mój portfel na tą chwilę to 118 dolarów. Mało, ale teraz idę sobie lutować, zabijać i zarabiać. Więc widzimy się za chwilę. Teraz jakoś będziemy... Dobra, zabiłem. <laughs> Mamy Kalinkarda. I jeszcze jakąś brońkę. Fajnie, fajnie. Dobra, i uciekamy. Dobra, widzę typka. Nie wie, że tu jestem, więc mu pobiegnę na plecy chyba. Aha, ja go myślałem, że to zabiłem, a to expy za drzewo.
Szkoda. Myślałem, że to jest, że go typa zabiłem. A szkoda, naprawdę. Ale jeszcze chyba mam jakąś tam brońkę. Tutaj jeszcze lutuje chłop jeden, więc mogę go zajść od pleców, chociaż już cofa do bazy i typy są pod moją bazą. Kampią. A ja co ja mam zrobić?
Jo, nie bij, nie bij, nie bij, czekaj, nic nie mam, czekaj.
Dobra. Dobra, dobra, już nie biję, patrz. Nie mam, nie biję.
No, nie bij go, nie bij go, nie bij go. What's up? Oh, no, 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 no. Jak widzicie, community polskie jest tragiczne. <laughs> No nie będę okłamywał, jest tragiczne. Na Unturned'owie przynajmniej coś z tego masz. Nie wiem, czy na polskim survivalu coś z tego masz, bo dawno nie grałem, jak zabijasz. No ale na razie bez teamu nie planuję tutaj grać. Jakby były zapytania, czemu nie gram na polskim survivalu, właśnie dlatego samemu się tutaj po prostu nie opłaca grać. Żeby coś zdobyć, trzeba takie noski wyrwać, że to szkoda gadać. Więc dzięki za oglądanie, trzymajcie się, no i cześć. Nie zapomnijcie, abyście dołączyli na mój serwer Discord i zostawienia łapki w górę dla zasięgu. Elo.